jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przypada w sobotę. Co się z tym wiąże? Wiąże się z tym, że zgodnie z artykułem sto trzydzieści Kodeksu Pracy musimy pracownikowi obniżyć wymiar czasu pracy o osiem godzin. Ja nie lubię, jak ktoś mówi, musimy oddać inny dzień wolny od pracy. Nie ma przepisu o oddawaniu innego dnia wolnego od pracy. Jest przepis o obniżeniu wymiaru czasu pracy o osiem godzin. Oczywiście, że w podstawowym systemie czasu pracy, gdzie pracujemy tylko po osiem godzin, no wiąże się to z tym, że jakiś dzień wolny pracownikowi musimy dodatkowo zapewnić od poniedziałku do piątku, ale już w równoważnym systemie czasu pracy takiego obowiązku nie ma. Natomiast chciałem tu zwrócić uwagę na jedną ważniejszą kwestię. To musi się odbyć w okresie rozliczeniowym. Takim okresie rozliczeniowym, jaki u Państwa zgodnie z Waszym regulaminem pracy obowiązuje. I dlatego postanowiłem dla Państwa nagrać ten króciutki film instruktażowy, bo odebrałem wiele telefonów od zaprzyjaźnionych kadrowców, którzy chcieli mi oddawać to w czerwcu, w lipcu, w sierpniu, mając jednomiesięczny okres rozliczeniowy. To jest wykroczenie przeciwko prawom pracowniczym. Mielibyśmy naruszony czas pracy w miesiącu listopadzie. A zatem tylko ci z Państwa, którzy mają dłuższy niż jednomiesięczny okres rozliczeniowy, mogą tego dokonać w innym miesiącu, ale oczywiście w ramach tego samego okresu rozliczeniowego. Więc jeżeli obowiązuje u Państwa trzymiesięczny, załóżmy, kwartalny okres rozliczeniowy, to możecie, niech już będzie, oddać ten inny dzień wolny pracownikowi w okresie październik, listopad, grudzień. A zatem możecie przenieść oddawanie tego dnia na miesiąc grudzień. Myślę, że to będzie z korzyścią dla wszystkich pracowników. Pilnujemy tu okresu rozliczeniowego, który w naszym zakładzie obowiązuje bezwzględnie.